No cóż, wie-, wiemy już dlaczego, a teraz jak wyglądało całe śledztwo.
E, śledztwo było na pewno bardzo długie i bardzo mozolne. Ja przede wszystkim e, zadałem sobie na początku pytanie, jak już wspomniałem, czy Emilcin miał drugie dno. Bo to było dla mnie najważniejsze. Miałem duży zbiór materiałów. Od, od tego też zacząłem śledztwo, czyli od zgromadzenia literatury. Książki, książki miałem Zbigniewa Blani-Bolnara, znałem je dobrze, więc przeczytałem jeszcze raz, ale postanowiłem dotrzeć do artykułów prasowych, jakie się ukazały, bo tych nie miałem. Więc najpierw kilka tygodni spędziłem w Bibliotece Jagiellońskiej i tam kolekcjonowałem wszystkie artykuły prasowe, jakie się ukazały na temat Emilcina. Część artykułów dysponowałem namiarami, więc nie było problemem ich znalezienie. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłem, że byłoby dobrze przeglądnąć całą lokalną, czyli lubelską prasę, wszystkie, wszystkie numery z siedemdziesiątego ósmego roku aż do, no, cały siedemdziesiąty ósmy rok, żeby zobaczyć też, czy wcześniej coś ciekawego nie, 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 tak, no i jaka była reakcja mediów.
No i jak wyglądała reakcja mediów też, no.
Więc ja te wszystkie artykuły zgromadziłem z późniejszych lat również. E, to był jak gdyby jeden etap mojego śledztwa, ale w Bibliotece Jagiellońskiej mm, dziesiątki godzin spędziłem również na y, gromadzeniu, na w, w ogóle gromadzeniu artykułów prasowych na temat U F O z lat siedemdziesiątych. Dlaczego? Dlatego, że y, hipoteza Adama Chrzanowskiego zakładała, y, iż zdarzenie w Emilcinie miało być operacją specjalną naszych służb i miało jak gdyby wyzwolić falę zainteresowania się U F O.
I właśnie stąd się wziął tytuł, że Tajne operacje P R L i U F O.
Dokładnie tak. Tytuł wziął się stąd, że taki był początek mojego śledztwa. I taka była nasza, tak, takie było nasze pierwsze podejrzenie, że po prostu
A tak z ciekawości spytam, tytuł powstał przed konkluzją śledztwa, czy, czy tuż po?
ja, ja tytuł, ja tytuł książki miałem w głowie w momencie, gdy książkę zaczynałem pisać.
Aha.
To od razu miałem w głowie tytuł książki, no bo taka była, tak, takie było nasze podejrzenie, że jest to jakaś tajna operacja y, rządowa. E, Więc żeby sobie odpowiedzieć na to, czy zdarzenie w Emilcinie faktycznie było tym początkiem zainteresowania się ufologią w Polsce, ja zgromadziłem bardzo bogatą literaturę w postaci publikacji prasowych i analizując to już tak stricte matematycznie, zorientowałem się, że to nie było tak, że Emilcin cokolwiek rozpoczął. Emilcin po prostu wpisywał się w stały progres zainteresowania się ufologią, jaki w Polsce nastąpił od mniej więcej siedemdziesiątego trzeciego, czwartego roku. Wtedy w prasie zaczęło się pojawiać coraz więcej tych artykułów. I ja, gromadząc te artykuły, mogłem sobie taką krzywą zrobić, jak z roku na rok tych artykułów w polskiej prasie przybywało. Aż w końcu przyszedł rok siedemdziesiąty ósmy, zdarzenie w Emilcinie i wtedy faktycznie ich przybyło jeszcze więcej. Ale to nie było tak, że nie, artykułów nie było, był Emilcin i dopiero zaczęło się zainteresowanie. Więc jak gdyby tutaj już była taka pierwsza konkluzja, która nie do końca potwierdzała tą naszą hipotezę, że była to tajna operacja służb specjalnych. Zwróciłem się również do I P N-u z prośbą o wszelkie materiały, jakie na ten temat mogli posiadać. Materiałów nie było żadnych. Więc przyszedł czas na następny etap mojego śledztwa, czyli przeanalizowanie tych wszystkich materiałów, które do tej, na, do tej pory posiadałem, czyli książek Blani i różnych artykułów prasowych, i różnych artykułów, y, jakichś tam notatek, jakie pojawiały się w klubach ufologicznych. To od Bronisława Rzepeckiego też ciekawe rzeczy na ten temat dostałem. I wniosek, jaki y, mi się z tego nasuwał, był taki, że, że to tak naprawdę nikt wcześniej nie weryfikował Blani.
Że on był Bogiem i świadkiem.
Dokładnie. I pojawiło się od razu takie pytanie, czy Blania, weryfikując zdarzenie w Emilcinie, nie był sędzią we własnej sprawie? Bo mm, Blania był dla mnie bardzo podejrzany i jego rola w zdarzeniu w Emilcinie była dla mnie bardzo podejrzana i przez bardzo długi okres czasu, bardzo długi okres śledztwa, ja, jeżeli miałem na kogoś stawiać jako autora mistyfikacji w Emilcinie, to zdecydowanie stawiałem na Blanię. Blania był człowiekiem bardzo bystrym, bardzo inteligentnym, bardzo oczytanym, miał wszelkie atrybuty kogoś, kto mógł stworzyć taką mistyfikację. Mało tego, był osobą, która najbardziej zyskała na Emilcinie, bo przecież Bania, Blania na Emilcinie zbudował swoją, swoją całą wiarygodność.
Miał całą legendę, że najlepsze polskie śledztwo.
Tak, dokładnie. No, tak, najlepsze polskie śledztwo, najlepszy polski ufolog. Zresztą też między innymi stąd później wywiązała się taka w kuluarach bardzo duża antagonizm między Blanią a resztą ufologów. Więc to były takie jakieś pierwsze moje wnioski, ale później w śledztwie pojawiły się wyjazdy. Przede wszystkim pojechałem do Łodzi. Dowiedziałem się, że żyje siostra Zbigniewa Blani Bolnara. Nie wiedziałem o tym. Dowiedziałem się, że żyje siostra i po y, jakichś tam próbach z mojej strony w końcu udało mi się z nią skontaktować. Dostałem do niej numer telefonu, zadzwoniłem i umówiłem się na spotkanie.
Pojechałem, ona mieszka pod Łodzią, pojechałem do siostry Zbigniewa Blani Bolnara i tu przeżyłem pierwszy szok, bo ja jadąc tam nastawiałem się głównie na to, że dowiem się jakichś, jakichś ciekawost-, ciekawostek związanych z Emilcinem. Chciałem też dowiedzieć się coś o Zbigniewie Bla-, o Zbigniewie Blani. E, ja podejrzewając, że on może być, e, autorem tej mistyfikacji, po prostu chciałem od siostry się dowiedzieć, jaki był człowiekiem, czym się zajmował, e, czy był w wojsku, czy nie był w wojsku, e, czy, e, pracował gdzieś, z czego się utrzymywał. No masę takich rzeczy, y, chciałem wiedzieć i o masę takich rzeczy ją zapytałem. Natomiast zupełnie się nie spodziewałem, e, jadąc do Łodzi, że Zbigniew Blania zostawił po sobie archiwum, które leży tutaj przed panem, część przynajmniej tego archiwum, czyli kasety z nagraniami tego wszystkiego, co w siedemdziesiątym ósmym roku robił w Emilcinie. E, a tym bardziej nie spodziewałem się, że w jego archiwum będzie teczka, specjalna teczka opatrzona adnotacją Wawrzonek.
Może to pokażę, żeby było.
Tak, opatrzona adnotacją Wawrzonek, w której, e, znajduje się, y, korespondencja Witolda Wawrzonka ze Zbigniewem Blanią. Y, kolejny wyjazd, y, jaki to w zasadzie był połączony, wykonałem do Przyrownicy i do Goliny, aby tam na miejscu, y, po prostu zebrać nowe informacje, porozmawiać ze świadkami, a następnie odbyłem dwa wyjazdy do Emilcina, y, gdzie również dotarłem, y, przy pom-, przy dużej pomocy, y, Krzysztofa Drozda, y, dotarłem do wielu osób, do których żaden ufolog wcześniej nie dotarł. Tak więc ja, y, już na tym etapie śledztwa widziałem, że w kwestii Emilcina bardzo dużo rzeczy zostało niezrobionych, niewykonanych. Ja na przykład byłem pierwszą osobą, która dotarła do Leona Raka. E, to był właściciel tego ogiera, do którego, e, ze swoją klaczą tego, e, tego dnia dziesiątego maja siedemdziesiątego ósmego roku pojechał Jan Wolski. Pan sobie wyobrazi, nikt wcześniej do tego człowieka nie dotarł. No, nawet do głowy nikomu nie przyszło, żeby go szukać. No ja go znalazłem, porozmawiałem z nim, zrobiłem z nim wywiad, dowiedziałem się ciekawych rzeczy, wszystko jest w książce opisane. Dotarłem do dwóch milicjantów z Opola Lubelskiego, e, którzy tuż po zdarzeniu, y, z racji pełnionych funkcji przyjechali do Emilcina, niezależnie od siebie, bo to były dwa, jak gdyby dwa, dwa służbowe wyjazdy, y, i sprawdzali, co tam, co tam zaszło. Też nikt wcześniej z nimi nie rozmawiał, nikt wcześniej ich nie indago-, nie indagował w kwestii tego, co zaszło w Emilcinie. E, dotarłem też, no, tak jak już wspomniałem, do siostry Zbigniewa Blani, ale dotarłem również do wdowy po Witoldzie Wawrzonku, która, jak się później okazało, niesamowicie ważne rzeczy mi powiedziała. Dotarłem również do dwóch dziennikarek, które tuż po zdarzeniu w Emilcinie p-, przeprowadzały wywiad, y, ze, z, z Janem Wolskim. E, I z którymi mogłem nie tylko odsłuchać tego wywiadu, ale mogłem też na nowo zadać im pytania o Jana Wolskiego. I to były bardzo ważne rzeczy, te wszystkie rozmowy. One dostarczyły mi masę nowych informacji do rozważań i do wyciągania wniosków, ale bezwzględnie najważniejsze na tym etapie śledztwa i to, co osiągnąłem podczas mojego dochodzenia, to były dwa archiwa, które przejąłem. To było archiwum Zbigniewa Blani-Bolnara i to było archiwum Witolda Wawrzonka, bo to były jak gdyby dwa najważniejsze elementy do puzli, które pozwoliły mi tą całą łamigłówkę jakoś ułożyć i, i, i domyślić się, co, co faktycznie zaszło wtedy w Emilcinie w siedemdziesiątym ósmym roku.
No więc wiemy już, jak wyglądało śledztwo, a jak wyglądały same wnioski po nim.
A to znaczy wnioski, jakie zacząłem wyciągać, były no, przeróżne. Pierwszy był taki, że ja sobie zdałem sprawę, że w kwestii Emilcina no nie padły najważniejsze pytania. Na przykład nikt z ufologów nie sprawdził, czy śledztwo, jakie przeprowadził Zbigniew Blania, czy ono było wiarygodne. Czy...
Znaczy założyli, że było.
No, bo, to, bo tak było im na rękę. Bo tak było na rękę. Ja sobie zdałem w pewnym momencie sprawę, że Emilcin był przez pozostałych ufologów w ogóle niezbadany, niezweryfikowany, w sensie tego, co ustalił Blania, dlatego że nie było takiej potrzeby, nie było w zasadzie sensu tego robić. Ale najbardziej zdziwiło mnie to, że po śmierci Zbigniewa Blani w dwa tysiące trzecim roku nikt nie próbował dotrzeć do jego rodziny, nie próbował dotrzeć do jego archiwum, nie próbował dowiedzieć się coś więcej. Zwłaszcza byłem zaskoczony, że nie zrobiła tego Fundacja Nautilus, która po pierwsze znała Zbigniewa Blanię Bolnara, kręciła z nim jeszcze za życia materiały, a po drugie, która no, o zdarzeniu w Emilcinie non-stop publikowała jakieś materiały promujące ich stronę, więc tym bardziej dziwiło mnie, że oni nie, nie, nie próbowali dotrzeć do, do tego archiwum, żeby po prostu coś więcej się dowiedzieć o tym przypadku. To był taki ogólny wniosek. Natomiast zacząłem też wyciągać wnioski, e, chyba najważniejsze, odsłuchując kaset i czytając materiały. E, ja jeszcze, jeszcze wrócę do jednej rzeczy, bo powiedziałem o, tych, o tym e, śledztwie, e, śledztwie Zbigniewa Blani i o tym, że to śledztwo nie wyglądało, wiary, nie wyglądało wiarygodnie, bo faktycznie z materiałów ja zacząłem wyciągać taki ogólny wniosek, że Zbigniew Blania nie weryfikował zdarzenia w Emilcinie, tylko je uwiarygadniał. Że tak naprawdę to nie było śledztwo, które miało za zadanie odpowiedzieć, czy w Emilcinie wydarzyło się coś niezwykłego, tylko było to śledztwo, które miało za zadanie Uwiarygodnić ten przypadek i stworzyć z tego zdarzenia przypadek niezwykły i przypadek, no twierdzę, nie do ruszenia. W swojej książce Zdarzenie w Emilcinie, na samym końcu, w ostatnim fragmencie książki, Zbigniew Blania przytacza cały zespół wyników z tych badań Jana Wolskiego, jakie przeprowadził, rozmów z psychologami. No, omawia tam te wszystkie badania, ogólnie rzecz ujmując, przeprowadzone na Wolskim. Ja y, poprosiłem o opinię y, neuropsychologa, y, który, klinicznego, który zapoznał się z tą książką, jakie on by wnioski wyciągnął. I o, taką odpowiedź otrzymałem. Przejrzenie książki pozostawia wrażenie tendencyjności. Wydaje się, że osoby badające to zdarzenie udowadniały z góry przyjętą tezę. To samo wydaje się dotyczyć opisu badania wykonanego przez psychologa eksperta. Na początek warto podkreślić, że w tekście książki nie widać żadnych dowodów na deklarowany sceptycyzm badającego. Jednym słowem, wniosek, jaki zawodowy, zawodowy neuropsycholog wyciągnął z lektury książki, ten wniosek pokrywał się z moim wnioskiem, jaki ja wyciągnąłem z dokumentów, jakie znalazłem u Blani Bolnara, czyli że on nie badał Emilcina, tylko on go uwiarygadniał na siłę po prostu.
Ale w takim razie, jeżeli on go uwiarygadniał, to czy można wziąć pod uwagę, że na przykład, nie wiem, opłacił tych psychologów, tych wszystkich, co tam badali, tych rysowników, żeby oni potwierdzali jego tezę?
Nie, Blania nie musiał nikogo opłacać, bo Blania miał, był taki bardzo apodyktyczny i po prostu miał taką zdolność, co zresztą jak się słucha tych kaset, to, to, to wynika, miał bardzo do, dużą zdolność organizacyjną i umiał w jakiś sposób podporządkowywać sobie ludzi, jak również umiał ludzi inspirować czymś. I to ja to bardzo pozytywnie odbieram, odbieram Zbigniewa Blanię. On na pewno miał pasję do, do tego, co robił, to niewątpliwie to, to miał pasję, natomiast no, że był, że był tutaj stronniczy, to jest co innego, a to, jak przeprowadził śledztwo w Emilcinie, no przeprowadził je mistrzowsko. Obrał cel i ten cel przeprowadził mistrzowsko. Przez trzydzieści pięć lat wszyscy byli zafascynowani tym, co on przedstawił w swoim, w swoim, w swoich książkach, w swoich artykułach.
Natomiast kolejne wnioski, jakie nasuwały się, gdy zacząłem odsłuchiwać tych kaset, były przerażające, bo okazało się, że tak, że Zbigniew Blania manipulował niektórymi świadkami. Zbigniew Blania ewidentnie też w całym, w całe, podczas tego całego śledztwa zatajał informacje, które mogły świadczyć o tym, że zdarzenie w Emilcinie jest niewiarygodne. Na przykład w czasie przesłuchań, jak Zbigniew Blania był z Janem Wolskim u laryngologa, laryngolog stwierdził, że Jan Wolski nie dosłyszy na jedno ucho. To jest tutaj tak fajne, może nawet przeczytam. Lekarz mówi do Wolskiego: dziadek, ale ty na lewe ucho gorzej słyszysz. Następnie lekarz stwierdza: minimalny niedosłuch. Pacjent musi koncentrować mocno uwagę i później zastanawia się, czy trafi, czy nie trafi. Konkretnie lekarz mówił mu cyfry dwa, trzy, cztery, a Wolski miał, mówił bardzo cicho, szeptem, a Wolski miał powiedzieć, co lekarz do niego mówi. No i Wolski w kilku sytuacjach ewidentnie zgadywał, bo, bo nie dosłyszał. Więc lekarz stwierdza, że Wolski ma niedosłuch, no co oczywiście dla Blani nie było e, pozytywne, bo mogło świadczyć o tym, że Wolski czegoś nie dosłyszał na tej polance. A na to, jakie Blania zadaje pytanie? Takie. Czy jest to powyżej przeciętnej dla tego wieku, siedemdziesiąt jeden lat?
Dziadek, ale ty na lewe ucho gorzej słyszysz.
Co proszę?
Na lewe ucho to troszeczkę gorzej jest.
No może być, no to, ale tak, no,
Ale tak, tak niedużo jest różnica.
tak, pospólnie, jak ktoś mówi, to tak.
No to różnica jest, bo sześć metrów tak jeszcze.
To nie było
Więcej skręćcie głowę do o tak.
Trzy, dwa,
Tutaj granica. Tak,
trzy, dwa, tego nie zauważyłem. Cztery.
No, na wiek to, to tak, pięć, pięć na wiek to jest minimalny, minimalny niedosłuch jest, to można to.
Gdyby, proszę Państwa, ktoś tu coś szeptał, to bym nie rozumiał w ogóle, bo już te półgłoski by mi uciekali. Ale tak jednak, no to rozumiem.
To znaczy, jak jedna osoba mówi, to on twierdzi, że on doskonale przemysł dźwięki słyszy.
Znaczy,
No,
No, no audiometrycznie rozstrzygające byłoby.
Jest tu konieczny.
No, duży, no jest mały, mały niedosłuch u niego, ale on musi jednak koncentrować mocno uwagę i później zastanawia się, czy trafi, czy nie trafi, bo tak dobrze słyszący osobnik od razu odpowiada.
Czy jest to powyżej przeciętnej y, dla tego wieku, siedemdziesiąt jeden lat, czy poniżej, czy, czy normalnie?
To jest, tak mi się zdaje, że to, to już ten niedosłuch taki, co jest, to, to dla, na, na wiek trzeba zaliczyć, jak on to wieku.
Tak, ale czy przeciętnie, panie adiunkcie, w wieku siedemdziesięciu jeden lat ludzie przeciętnie w większości gorzej słyszą, czy lepiej? Od pana Wolskiego w tym wieku.
No, niektórzy dobrze, nieźle słyszą, to zależy, to są sprawy osobnicze, to nie można tak mówić, czy, czy tego, czy lepiej, czy gorzej, to zależy od procesów naczyniowych, od, od tej sklerozy.
Niby jak byłem młody.
No tak jak on na przykład.
No jakie to ma znaczenie, czy Wolski był lepiej czy gorzej słyszącym siedemdziesięciolatkiem w Emilcinie? Żadne. E, znaczenie ma to, że Wolski słyszy lub nie słyszy. Dla weryfikacji, prawda, dla badań to miało znaczenie. Ale to akurat nie był taki, taki niuans. Znacznie cieka- ciekawsze było, były zajścia, jakie miały miejsce, gdy Blania przesłuchiwał Popiołków, czyli rodziców tego Adasia, który, który był rzekomo drugim świadkiem, i przesłuchiwał samego Adasia. W trakcie rozmowy z mamą Adasia Popiołka ta kobieta ewidentnie stwierdziła, że Adaś o całym zdarzeniu powiadomił ją dopiero po tym, jak usłyszał to od sąsiadów, którzy przychodzili do domu i opowiadali o zdarzeniu Wolskiego. Było to przez matkę kilka razy potwierdzone, że najpierw do domu przyszła rodzina, która opowiadała o tym, co spotkało Jana Wolskiego, a dopiero po tym, jak ta rodzina przyszła i o tym opowiadała, dopiero po tym Adaś zaczął opowiadać, że widział jakiś dziwny obiekt nad domem. Rzekomo to samo U F O, które lądowało na Polance.
Pani wcale nie brałam tego pod uwagę, no bo mówię,
Ale on od razu pani sam powiedział, kiedy się jeszcze z nikim nie kontaktował, nic nie wiedział, zaraz po tym wybuchu, jak pani wyleciała.
Ale co jeszcze mówił, że co widział?
nie, on nie mówi wtedy, tylko później jak już siostra przyszła z pracy i mąż jak przyjechał.
Tego samego dnia, tak?
Tak, z pracy. No bo ja go się właściwie,
Po, po paru godzinach?
Moment, poczekaj. Czy pani, czy pani po tym wybuchu z kimś na ten temat tego samego dnia rozmawiała?
ja się go
Czy...
rozmawiałam, tylko już to było gdzieś koło pierwszej może.
I co, po co wtedy, o, z kim i o czym pani rozmawiała?
Ja nic nie mówiłam, wie pani, o tym wybuchu, tylko poszłam i sąsiadka mówi, pyta się, czy słyszałaś takie, że tu pana Wolskiego takie ludzie jakieś napadli, czy coś.
A, to pani już wiedziała o tym.
Już wiedziała.
Nie, ale to już wie pani później przyszło.
Ja wiem, ale pani, ale pani już tego dnia wiedziała i Adaś opowiedział pani to wszystko już po, po tym, jak opowiadali ludzie, tak?
Tak. No ta, nie jeszcze jak mi ten powiedziała ta pani dopiero i tyle było się skończyło, ja by nic nie słyszałam i tyle.
No, za pani... No, no, no.
A później dopiero siostra jechała z pracy, też zaczęła mówić, że coś było i nic, i mąż przyjechał. I dopiero zaczęliśmy się pytać.
I kiedy... I Adasia pani wtedy się zaczęła.
I Adasia, jeszcześmy nic nie wiedzieli tego pana, tylko mąż zaczął pytać.
A co żeście wiedzieli na ten temat już?
Że tylko napadli pana Wolskiego takie jakieś ludzie, tyle było.
A wiedzieliście, że zielone twarze mieli? Czy nie wiedzieliście już wtedy?
Już mówił, tak.
Mówili, tak?
I Adaś mógł, niech pani to powie, czy Adaś mógł to najpierw usłyszeć, a dopiero potem swoją wersję powiedzieć? Bo on nie powiedział tego pani natychmiast po tym, jak, jak, jak pani usłyszała wybuch.
Nie, nie mówił. No bo ja się, wie pani, on mi nie powiedział, ja się go nic nie pytałam, by się spytałam, czy gdzie są i tyle było.
Dobrze, ale co on przyszedł, jak on przyszedł po tym wybuchu, to co powiedział?
A nic nie mówił.
W ogóle nic, tak?
Nic w ogóle. Nic nie mówił.
E, I Zbigniew Blania-Bolnar miał tą wiedzę, wiedział o tym, że ta kobieta e, mu to przekazała. No jest to na taśmie. Natomiast w książce nie ma o tym ani jednego słowa. Po prostu Blania to przemilczał, wręcz y, później y, wywierając presję na, na, na tą kobietę i na jej męża, y, jak gdyby wymusił nowe zeznania, czyli takie, że to jednak Adaś najpierw opowiedział, a potem dopiero się mógł o tym dowiedzieć od rodziny. E, Kolejna bardzo ciekawa rzecz, jak Blania przesłuchiwał małego Adasia. Mały Adaś, opisując ten obiekt, twierdził, że obiekt miał śmigła. Natomiast jak spojrzeć, jak, jak wyglądał, jak wyglądał obiekt w, w Emilcinie, zaraz sobie go...
Z tego co pamiętam, to w tym film, filmie U progu tajemnic było, było też wywiad z tym małym i on wtedy mówił, że, że tam widział pilota i że pilot miał jakieś te, no, na uszach słuchawki wielkie.
To o pilocie też, też zaraz powiemy, bo to też jest bardzo ciekawe. Więc obiekt wyglądał tak, prawda? E, według relacji Jana Wolskiego. No trudno mówić tutaj gdzieś o śmigłach.
Bardziej wiertła.
Dokładnie. Natomiast podczas przesłuchania, e, gdy Adaś wspomina o śmigłach, to Zbigniew Blania e, prosi, żeby mu pokazał, jak te śmigła wyglądały i do tego celu daje papierosa.
To było takie śmigło tutaj, śmigło? Adasiu, tu było śmigło? Na wierzchu? Na wierzchu nie było śmigła.
Tylko tutaj.
Tu, a tu nic nie było. A tu co było?
Ma pan ołówek? Zaraz, zaraz. Albo nie, masz, daj papierosa. Daj papierosa, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej.
Adasiu, to po...
Zapalniczkę.
Nie, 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 papieros.
Zapalniczkę.
Papierosa.
Ja może i łówka znajdę.
Nie, nie, papieros najlepszy.
I kobieta, pani doktor chyba Piotrowska, Piotrowska, która prowadziła te przesłuchania razem z Blanią, mówi mu, że, że nie papierosa, tylko zapalniczkę, że będzie lepsza. Natomiast Blania upiera się przy papierosie. Dlaczego? No bo papieros ma taki kształt, jak te wiertła, taki, jaki chciał po prostu jak gdyby wymusić w zeznaniach, w zeznaniach małego Adasia. Nagranie jest, ja potem panu, ja potem panu puszczę, żeby pan mógł posłuchać. Kolejna, kolejna kwestia, którą, którą Blania zataił, to była znajomość z Witoldem Wawrzonkiem, poprzedzająca zdarzenie w Emilcinie. To była kwestia kluczowa. No, Blania przyznał się do, do, do tego dopiero w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Dopiero e, blisko szesnaście lat po zdarzeniu w Emilcinie Blania publicznie w swojej książce przyznał się, że tak, faktycznie znał wcześniej Witolda Wawrzonka. No, powód, dla którego nie przyznawał się, był oczywisty, bo zachodziłoby momentalnie podejrzenie, że coś jest na rzeczy.
Że obaj to uknuli.
Tak, że dokładnie, że coś jest na rzeczy, że oni znali się wcześniej, więc, a ponieważ to Wawrzonek powiadomił Zbigniewa Blanię o tym zdarzeniu, więc zachodziło podejrzenie, że być może to jest ich, ich wspólna jakaś robota, manipulacja. E Kolejna kwestia bardzo ciekawa, którą Blania zataił w swoim śledztwie, to były pióra, które zostały znalezione na brzegu Łączki. One zostały znalezione przez rysownika, który, który tam przybył, pana Baranowskiego, i on, jak prowadziłem z nim korespondencję, potwierdził mi, że on te pióra poszedł, pokazał Blani. Blania w ogóle nie wykazał nimi najmniejszego zainteresowania. A przecież
Ale te pióra tam były jak dzień po, czy?
e, oni tam byli jakiś czas po, po, ty, po tym incydencie, ale pióra były ewidentnie obcięte, więc to, to, to było podejrzane, zwłaszcza że zdaniem Jana Wolskiego w tym obiekcie, na, na ziemi tego, na, na podłodze tego obiektu leżały wrony, więc łatwo było sobie skojarzyć wrony, obcięte pióra i każdy, kto weryfikował takie zdarzenie, powinien wziąć te pióra i je oddać do analizy, żeby dowiedzieć się, tak, po pierwsze, a po drugie, czy były obcięte i czym były obcięte, czy też może to po prostu były pióra odgryzione przez jakieś drapieżniki, które, które ptaka zabiły.
Wrony. Czy by należały do wron? Ale to też wystarczyło sprawdzić, czy one są po prostu czarne, a były?
Były czarne. E, I Blania nie wykazał tymi piórami najmniejszego zainteresowania. Dopiero wiele lat później kazał sobie przysłać te pióra i y, panu Baranowskiemu, no i potem chyba ślad po tych piórach zaginął.